Przemysław Radzyński, witam Państwa na ulicy Franciszkańskiej w Krakowie. Znajdujemy się pod Bazyliką Świętego Franciszka z Asyżu, w której niegdyś jako klerycy posługiwali ojciec Michał Tomaszek i ojciec Zbigniew Strzałkowski, którzy już piątego grudnia zostaną ogłoszeni przez Kościół błogosławionymi. Na ich temat będę rozmawiał z moimi gośćmi w księgarnio-kawiarni De Revolutionibus. Zapraszam. Moimi dzisiejszymi gośćmi są pani Małgorzata Pabis, dziennikarka i autorka książek, między innymi o bohaterach naszej dzisiejszej rozmowy, i ojciec Jan Maria Szewek, rzecznik krakowskiej prowincji Franciszkanów Konwentualnych i współbrat ojca Michała i Zbigniewa.
I wychowanek ojca Zbigniewa Strzałkowskiego.
No właśnie, proszę powiedzieć, jak wasze drogi się splotły? Czy ojciec miał okazję spotkać przyszłych błogosławionych?
Tak, tylko jednego, właśnie ojca Zbigniewa Strzałkowskiego, ponieważ po szkole podstawowej poszedłem y, nauki pobierać do szkoły średniej prowadzonej przez Franciszkanów w Legnicy. Wtedy to się nazywało Niższe Seminarium Duchowne Franciszkanów, Liceum Ogólnokształcące imienia Matki Bożej Niepokalanej, o profilu podstawowym, taka długa nazwa szkoły. Właśnie ojciec Zbigniew Strzałkowski rok wcześniej po święceniach kapłańskich przyszedł do tej szkoły jak na wicedyrektora, na katechetę i na wychowawcę w internacie. I właśnie dla mnie był i wicedyrektorem, i katechetą, i właśnie wychowawcą. Przez rok go znałem, dlatego że po tym roku wyjechał na misję, czyli po dwóch latach swojej działalności w Polsce, właśnie tej pracy dydaktycznej w liceum, które do dziś istnieje, tylko ono dzisiaj jest już, zmieniło nazwę, nazywa się teraz Katolickie Liceum Ogólnokształcące i Gimnazjum imienia Świętego Franciszka. Jest koedukacyjne, moje było męskie.
Mhm. A kim byli? Czy możemy generalnie powiedzieć o nich, przedstawić ich w ogóle, bo pewnie są mało znani, dlatego że w Polsce też krótko pracowali, wyjechali szybko na misję. Poza tym też zmarli bardzo młodo.
Tak, w wieku trzydziestu jeden lat ojciec Michał Tomaszek i w wieku trzydziestu trzech ojciec Zbigniew Strzałkowski. Można powiedzieć, bardzo krótko pracowali i w Polsce, i w Peru. Jednak zrobili wiele. A myślę, że najbardziej to ta śmierć męczeńska pokazała, że to, w co wierzyli, to, co głosili, to było prawdą. Dlatego, że no, piękniejszego zaświadczenia o prawdzie nie można byłoby sobie wyobrazić i ci ludzie nie mogliby otrzymać, jak właśnie to, że ci bracia, którzy zostali ostrzeżeni, że są terroryści w miejscowości, czyli mogli się wycofać, mogli uciec, mogli się schować, nie uczynili tego, nie porzucili tych ludzi. No to, no to jest najpiękniejsze, co mogli pokazać tym ludziom. Słuchajcie, my przyjechaliśmy do was głosić prawdę, przyjechaliśmy dla was, nie dla siebie, nie szukaliśmy tutaj jakiejś przygody, no bo oddajemy za Boga, ale też za was życie. Oddali po prostu za miłość, za przekazanie miłości Boga i bliźniego.
Pani Małgorzato, Pani miała okazję rozmawiać z bliskimi ojców. Jak oni zostali w pamięci rodziny, przyjaciół?
Dla mnie to jest niesamowite, bo kiedy zaczęłam pisać tą książkę, książka, czyli zbiór świadectw, Spotkaliśmy Świętych, zobaczyłam ludzi takich zwyczajnych, takich normalnych. I myślę, że to jest w tym wszystkim najpiękniejsze, bo śpiewamy taką piosenkę, taki mały, taki duży może świętym być, ale nie wiem, czy to do nas dociera. Natomiast bracia, siostry, mama opowiadali po prostu takie zwykłe przygody. Siostra ojca Michała opowiadała, jak go pilnowała i pszczoły pożądliły dzieciaki. Brat ojca Zbigniewa opowiadał o tym, jak jako maluchy grali w piłkę. Tata nie chciał, żeby tam piłką kopali, no ale tata się odwrócił, a oni dalej kopali i jeszcze dobrze nie odszedł, a już była wybita szyba w domu. Więc to byli tacy zwykli, normalni ludzie. Rozmawiałam z mamą. Ona opowiadała, jak czekała na przyjście tego swojego syna. Potem opowiadała, jak bardzo przeżywała, kiedy powiedział, że idzie do zakonu. Prosiła go najpierw, żeby może poszedł do tutaj, blisko, do Tarnowa, ale on się uparł, że jak coś robić, to już na maksa. Podobno kiedyś powiedział, że jeszcze będzie o nim głośno. No jest dzisiaj głośno, ale to byli po prostu tacy zwykli, normalni ludzie, którzy siedzieli tak jak tutaj my i pili kawę, tak? Kopali w piłkę, chodzili na wycieczki. No, świętość jest na wyciągnięcie ręki i o tym po prostu zaświadczają bliscy. Ja myślę, że to jest coś niesamowitego, mieć świętego brata.
Mhm.
Jednocześnie oni mówią, że no po prostu żyli razem, tak? Pisali do siebie listy, chodzili razem na wycieczki, wygłupiali się.
Co oni zostawiają nam? Jaki jest ich przekaz dzisiaj dla współczesnego człowieka, dwadzieścia cztery lata po ich śmierci, w roku, w czasie, kiedy Kościół ogłasza ich błogosławionymi?
Jest kilka takich rzeczy, które dzisiaj można powiedzieć w społeczeństwie i polskim, i chyba w ogóle światowym kuleją. I oni nam pokazują, że może, można żyć inaczej. To znaczy pokazują, żeby być wiernym do końca. Wiemy, jak dzisiaj jest problem, kłopot z wiernością wśród ludzi. A oni byli do końca, czyli jak powiedzieli Panu Bogu tak, wstępując do zakonu, składając śluby, przyjmując święcenia diakonatu, kapłańskie, decydując się na wyjazd na misję, będąc ostrzeżonymi, że są w miejscowości terroryści, oni mówią Bogu tak, nie uciekają, nie wycofują się. Kiedy, kiedy już są pochwyceni przez tych terrorystów, nie zapierają się Pana Boga, do końca mówili Bogu tak, fiat, jak Matka Boża. Druga rzecz, którą nas uczą i która też jest problemem w dzisiejszym społeczeństwie, to jest ofiarnej miłości bezinteresownej. Tam nie było egoizmu, tam nie było szukania siebie, nie było miłości własnej. Tylko kochanie Boga i człowieka. Prawda? Bezinteresowne, ofiarne, aż do oddania życia.
A ja wynotowałam sobie, czytaj, pisząc tę książkę, wynotowałam sobie takie fajne fragmenty z listów.
I przytoczę dwa. Do mnie bardzo przemówiły. Tam, gdzie obecnie jesteś, nie jesteś po to, aby ten świat zrozumieć, ale aby wypełnić wolę Bożą w stosunku do siebie. Po prostu trzeba być na swoim własnym miejscu. To jest jeden fragment, a drugi ojciec Michał. Jeśli się kocha, to trudu się nie czuje, a jeśli się czuje, to trud się kocha. To były takie słowa, którymi ojciec Michał żył, miał je napisane gdzieś na biurku, na karteczce i myślę, że to są bardzo piękne słowa.
Mhm. Skoro to jest zbiór świadectw, to czy, nie wiem, bliscy, którzy znali ojców, mówią o jakiejś skuteczności ich orędownictwa już?
Pewnie. Jest takie fajne świadectwo. Kobieta pielęgniarka pracująca w Pariacoto miała problem z kręgosłupem. Była już przygotowywana do operacji, postanowiła, że już opuści Pariacoto, ale przyszła do grobu jeszcze ojca Michała i ojca Zbigniewa. Modliła się szczególnie za wstawiennictwem ojca Zbigniewa, bo tak się mówi nieformalnie, że to będzie patron ludzi chorych.
Za życia był nazywany doktorkiem, bo się opiekował chorymi pod każdym względem.
No i pojechała na tę operację i kiedy lekarz już przystępował do takiego badania, zdziwił się, bo na tym kręgosłupie coś było położone. No i okazało się, że na tym kręgosłupie ona w jakiś sposób umieściła zdjęcie męczenników. I po badaniu okazało się, że ta operacja już nie jest potrzebna. Inna kobieta opowiada, jak jechała w autobusu, w autobusie, jacyś terroryści do tego autobusu wpadli, było niebezpiecznie, ona wtedy się modliła o, o, do ojca Michała i ojca Zbigniewa, żeby jej pomogli. Wszyscy w jakiś sposób zostali zaczepieni, tylko nie ona. To są takie świadectwa, powiedzmy, takich fizycznych bardziej. Natomiast możemy mówić już o duchowym takim wpływie i z tego, co ja wiem, to mamy już przynajmniej, czy ojcowie mają cztery powołania związane właśnie z męczennikami. Ojciec Dariusz Mazurek wprost mówi, że jest właściwie jakby dzieckiem męczenników, ponieważ on poznał ich historię i właściwie za nimi poszedł. Edward Kawa też mówi wprost o tym, że kiedy był jeszcze dzieckiem, poznał to świadectwo męczenników i gdzieś tam o nim już nawet zapomniał. Ale kiedy przyjechał do swojego starszego brata tutaj do Krakowa, zobaczył zdjęcie. Jak zobaczył to zdjęcie, to od razu zrozumiał, że to znowu do niego w jakiś sposób przemówiło i dziś jest franciszkaninem, który pracuje na Ukrainie.
Nawet jest delegatem prowincjalnym.
Także tych świadectw jest dosyć dużo i można o tym już, myślę, że pisać pomału kolejną książkę, ponieważ jest taka też specjalna księga, do której tam na miejscu w Pariacoto ludzie wpisują swoje łaski. I myślę, że po beatyfikacji dojdziemy do tego, że spiszemy je wszystkie, przetłumaczymy, a myślę, że po tym, co teraz dzieje się tutaj w Krakowie, tych łask będzie i tutaj na miejscu dużo.
Dla mnie takim bardzo wymownym yy, nie wiem, sygnałem dotyczącym tej beatyfikacji, też związanym mocno ze śmiercią, ponieważ oni umierali, kiedy w Polsce trwały Światowe Dni Młodzieży w Częstochowie, tak? My teraz przygotowujemy się do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, a to są przecież ludzie, którzy umarli bardzo młodo. Oni mogliby być uczestnikami Światowych Dni Młodzieży, tak? Jako trzydziestolatkowie.
W ogóle ojciec Michał Tomaszek, moim zdaniem, mógłby być spokojnie patronem Światowych Dni Młodzieży, ponieważ on nieformalnie i wśród ludzi w Pariacoto uchodzi za patrona dzieci i młodzieży. Dlatego, że on był jakby tak sformatowany, że on oddał się w duszpasterstwu tym grupom, dzieciom, młodzieży i ciągle na zdjęciach jest w otoczeniu tych osób. Tak jak z kolei ojciec Zbigniew Strzałkowski wśród chorych, bo on chorym nie tylko niósł sakrament chorych, ale także leczył rany, zwykłe takie posługi pielęgniarskie świadczył, ponadto uczył, w ogóle z braćmi tam przeprowadzili cały taki projekt profilaktyki, jak się uchronić przed cholerą, która wtedy panowała. I także zdobywał dla tych ludzi leki, woził ich osobiście do szpitala, tych najbiedniejszych, którzy chorowali. Więc można powiedzieć, że mamy już oddolnie przez ludzi wskazanych konkretnych patronów dla konkretnych środowisk.
Mhm. Na koniec zapytam, poproszę Państwa o, o taką nakreślenie takiej mapy, gdzie, zwłaszcza w Polsce, można spotkać dzisiaj błogosławionych ojców, pierwszych franciszkańskich męczenników.
Na pewno w Krakowie, bo tutaj wzrastali, tu przy Franciszkańskiej cztery w seminarium, kończyli studia filozoficzno-teologiczne, tutaj składali śluby, czyli wiązali się z zakonem na całe życie. Tutaj też posługiwali jako klerycy w naszej Bazylice Świętego Franciszka z Asyżu. I też tutaj właśnie po mszy beatyfikacyjnej zostanie otwarta kaplica relikwii. Tu między innymi będziemy mogli zobaczyć przynajmniej do szóstego stycznia ubrania, w których zginęli, ale także różne pamiątki, które przekazały nam rodziny, zarówno ze strony ojca Zbigniewa i ojca Michała. Myślę, że kolejnym takim drugim, trzecim miejscem to mogą być rodzinne miejscowości, z których pochodzili. To jest Zawada koło Tarnowa, gdzie, przy, gdzie mieszkał ojciec Zbigniew Strzałkowski. Tam jest też szkoła powstała jego imienia. A drugą miejscowością jest Łękawica koło Żywca, gdzie w styczniu szkoła podstawowa, której był absolwentem ojciec Michał, przyjmie jego imię.
A ja myślę, ojcze, że nie możemy zapomnieć o Wrocławiu.
I o Legnicy.
Niech pani redaktor wytłumaczy, dlaczego Wrocławia, wytłumaczę, dlaczego Legnica.
We Wrocławiu obydwaj ojcowie przygotowywali się do wyjazdu na misję i przyjęli sakrament kapłański i diakonatu. Natomiast dzisiaj we Wrocławiu pracuje ojciec Marek Augustyn, współbrat, który bardzo jest z nimi związany. W tej książce są pieśni napisane przez ojca Marka, bardzo ładnie rozwija się tam kult. Jest też płyta nagrana, są tutaj na niej listy, które czyta aktorka wrocławska, ale tam ten kult jest bardzo mocny. Tam są ludzie, którzy znali tych męczenników. Co więcej, grób, Boże, grób pański w tamtym roku był właśnie poświęcony męczennikom. W ten sposób ojciec Marek Augustyn i parafianie chcieli przypomnieć ich postaci. I myślę, że to jest takie miejsce, gdzie ten kult będzie się jeszcze bardziej rozwijał.
Ja myślę, że warto wytłumaczyć naszym widzom, dlaczego we Wrocławiu przyjmowali święcenia, skoro wszyscy przyjmujemy w Krakowie. Dlatego, że akurat w osiemdziesiątym szóstym roku obchodziliśmy siedemset pięćdziesięciolecie pobytu Franciszkanów w Polsce i we Wrocławiu. Tam mieliśmy pierwszy swój klasztor we Wrocławiu. To jest, to jest ta jedna, to jedno wytłumaczenie dla naszych widzów. A dlaczego jeszcze mówię o Legnicy i należy dodać też o Pieńsku koło Zgorzelca? Ponieważ Legnica jest tym miastem, które, przez, z którym byli związani obydwaj. Dlatego, że oni, jeden, ojciec Michał Tomaszek, skończył niższe seminarium duchowne Franciszkanów, a ojciec Zbigniew Strzałkowski sześć lat później był wicedyrektorem tej szkoły. I to jest też jedyne miasto, które ma ulicę ojców Zbigniewa i Michała. I jeszcze jest obok Legnicy miejscowość Pieńsk koło Zgorzelca i z tym miastem związał się ojciec Michał Tomaszek po święceniach kapłańskich. Bo tam został skierowany na dwa lata do pracy duszpasterskiej. I wiem, że tam jest mocny kult ojca Michała.
A ja nie byłabym sobą jeszcze, gdybym nie dodała Rychwałdu, ponieważ sanktuarium, w sanktuarium Matki Bożej bardzo często bywał ojciec Michał jako dziecko.
Już jako dziecko.
Tam właściwie odnalazł Franciszkanów, dzięki temu miejscu poszedł do niższego seminarium. Ale tutaj nie mogę nie wspomnieć mamusi ojca Michała, która kiedy on już wyjechał na misję, w każdy wtorek i piątek przychodziła do tego sanktuarium, już w drodze odprawiała drogę krzyżową w intencji swojego syna. I do tego miejsca przybyła też, kiedy dowiedziała się o tym, że jej syn nie żyje. Później przychodziła też do tego miejsca, ponieważ tam pracował i pracuje do dziś przyjaciel ojca Michała, ojciec Ryszard Jarmuż. Przyjęła go niejako, ponieważ straciła swojego syna, przyjęła innego ojca właśnie Ryszarda jako swojego syna. A muszę powiedzieć, że kiedy ja poznawałam postać mamusi ojca Michała, po prostu przez cały czas miałam przed oczyma postać Marianny Popiełuszki. Popiełuszko. I wydaje mi się, że można w tym momencie taką analogię przywołać, bo to była kobieta, która potrafiła wybaczyć. To była kobieta, która oddała swojego syna, a kiedy dowiedziała się, że zginął, Potrafiła też powiedzieć fiat.
I na koniec jeszcze jedno miejsce wspomnę. Właśnie tutaj naprzeciw, przy Franciszkańskiej dwa, w Bazylice Świętego Franciszka jest kaplica Męki Pańskiej i tam jest grób błogosławionej Anieli Salawy. Otóż w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, trzynastego sierpnia, po beatyfikacji naszej patronki trzeciego zakonu Świętego Franciszka, błogosławionej Anieli Salawy, Jan Paweł drugi przyszedł spotkać się z rodzinami naszych braci, którzy dziewiątego sierpnia, czyli kilka dni wcześniej, zginęli, ponieśli śmierć męczeńską w Pariacoto. To właśnie w tym miejscu, przy grobie błogosławionej Anieli Salawy, przy Franciszkańskiej dwa, w kaplicy Męki Pańskiej spotkał się Jan Paweł drugi z bliskimi krewnymi naszych męczenników.
Państwo nakreślili mapę kultu franciszkańskich męczenników. Mam nadzieję, że po beatyfikacji też relikwie trafią do kolejnych miejsc i będziemy mogli oddawać im cześć.
Tak jest, jeśli chodzi o relikwie, to jest wielkie zapotrzebowanie i, i, wiel-, i wiele osób o nie prosi. My przygotowaliśmy takie relikwie drugiego stopnia z kawałkami, cząstkami z ubrań, które nosili przed wyjazdem na misję. I proszę sobie wyobrazić, że do wczorajszego dnia, to dopiero jest trzy dni, cztery dni promocji w internecie, że można takie relikwie nabyć. To przyszło siedemset pięćdziesiąt listów, a jeszcze to jest cały czas czas przed beatyfikacją. Kiedy wejdziemy na franciszkanie kropka p l, tam się szczegółowo dowiemy, jak je otrzymać, ale oczywiście też wszyscy uczestnicy dziękczynienia w Bazylice Franciszkanów piątego grudnia także te relikwie otrzymają.
A o tym, że są one miłe franciszkańskim męczennikom, może świadczyć taki fakt, że wczoraj brat, który je przywoził z Niepokalanowa, jechał już zmęczony bardzo. Chciał mu się ogromnie spać, zatrzymał się, mówi: Panie Boże, już dalej nie dam rady. I w tym momencie do jego samochodu przyleciał gołąb. Usiadł na tym samochodzie, który miał otwarte drzwi, po czym za chwilę wszedł do samochodu, chodził po wszystkich siedzeniach, no a brat Jan miał tylko i wyłącznie przed oczami jedno zdjęcie ojca Michała, który trzyma na ręce gołębie. Dla mnie, dla brata Jana, który o tym opowiadał, był to wyraźny znak obecności ojca Michała.
Rozmawialiśmy o męczennikach, ale ta rozmowa jest nad wyraz optymistyczna i za to Państwu bardzo, bardzo dziękuję.
Bo to są nasi orędownicy u Boga, nasze wzory, przykłady naśladowania i za to chwała Panu.
Hymn, a refren beatyfika- hymnu beatyfikacyjnego mówi: oni tutaj są. I myślę, że oni tutaj są.
Oni tutaj są.
Mam nadzieję, że Państwo też doświadczą tej obecności. Dziękuję za tę rozmowę moim gościom, którymi byli pani Małgorzata Pabis i ojciec Jan Maria Szełek.
Pokój dobry.